Kurier Szczeciński 1 maja 1946 roku. Odezwa pierwszomajowa do świata pracy Pomorza Zachodniego. Świat pracy stanowi sam o swym losie. W Polsce przedwrześniowej wyzyskiwani przez kapitał ponosiliśmy ofiary zdrowia i życia, marząc i walcząc o słuszne prawa ludzi pracy. Przelewając morze krwi, dożyliśmy chwili, że świat pracy stanowi sam o swym losie, usuwając na całym obszarze Polski wyzysk kapitalisty i obszarnika. Z jednomyślną odpowiedzią tak na wszystkie trzy pytania w głosowaniu ludowym, referendum, damy wyraz niezłomnej woli utrzymania i utrwalenia demokratycznych zdobyczy. Nikt nas nie zmoże, ani zakusy reakcji, ani trudności powojennego życia. Z posiedzenia Rady Narodowej musimy podjąć wielką akcję oczyszczenia miasta. Wodociągi miejskie odczuwają dotkliwy brak ludzi i funduszy. Dyrektor miejskich zakładów wodociągowych, obywatel Wolniewicz, przedstawił Radzie nader ciężką sytuację zakładów wodociągowych. Stacja w Pomorzanach potrzebuje 100 ludzi, a posiada ich tylko 30. Istnieje obawa, że i ci jeszcze odejdą. Na całej sieci wodociągowej w mieście winno pracować 190 robotników, pracuje 18. Kierownicy zakładów muszą już sami w dzień i w nocy doglądać i obsługiwać maszyny. Dziś odchodzi ostatni buchalter zakładów. Ciągle istnieje obawa, że przedsiębiorstwo stanie, a miasto będzie bez wody. Bez Niemców. Jeśli idzie o zwalnianie Niemców z zajmowanych przez nich stanowisk w przemyśle, to często spotykamy się na Pomorzu Zachodnim z twierdzeniem przedsiębiorców, że nie można ich na razie usunąć, ponieważ nie ma fachowców Polaków. Ile jednak na odcinku całkowitej repolonizacji przemysłu można dokonać przy dobrej woli i rzutkości ze strony kierownictwa, świadczy już fakt, że dyrektor państwowych browarów w Szczecinie, obywatel Grabowski, w krótkim stosunkowo czasie zastąpił wszystkich Niemców fachowcami polskimi. Ostatni Niemcy opuścili browar 25 kwietnia. Jest to niewątpliwie poważne osiągnięcie, zważywszy, że właśnie w dziedzinie browarnictwa kraj nasz zawsze cierpiał na brak fachowców. Ci wszyscy zatem, którzy piją eksport bałtycki, niech wiedzą, że piją piwo wyprodukowane przez polskich wyłącznie pracowników. Ogłoszenia drobne. Wiktoria. Klej kauczukowy do dentek w tubach. Tuzin złotych 160. Wysyłamy za zaliczeniem. Reklama Łódź Piotrowska 46.